Wodzu wita w kolejnym odcinku z gry Deathloop. Jesteśmy już w nowej pętli, mamy ranek i co my tutaj możemy zrobić? No tutaj w ogóle tam się rozgrywa wieczorem, więc <laughs> na pewno nie. Co dalej? Harriet, ją już sobie raz zabiliśmy, więc spójrzmy tutaj, jaki to jest wizjony Frank. To był ten od fajerwerków. Dobra. Pytanie, czego teraz będziemy mogli znaleźć. Dobra, zobaczmy.
Jakie to uczucie być martwą?
Były ze mnie ładne zwłoki.
Następnym razem skup się nie na stroju, a na obserwacji otoczenia. Co do kurwy. Nic dziwnego, że mnie nie znosi i przegapia najlepsze kawałki.
Dobra, czyli mamy tam punkt dostawczy, no i klub Franka. Choć martwi mnie, że klub, a nie sam Frank. Oj. Okej, to było szybkie. Już nikt. E, mamy tutaj coś ciekawego. O, tu jest w ogóle ten punkt dostawczy, do którego fajnie, że znamy kod. Dobra, no to do klubu w takim razie sobie lecimy. Jest to jakieś przejście? Może? Uwolnij ich. Kogo? O, już słyszę minę. Fajne przejście, doprawdy. Czy ja... Nie no, nie przejdę tamtędy, jak już to tam na dół musiałbym zejść. Dobra, robimy stealtha i tam schodzimy. O, dwóch blisko siebie. Dobra. Idealnie. Oj, albo i nie. Au. Mm.
Dobra, bierzemy to i włazimy. A, okej, od razu nam na tą broń przestawię. Gdzie jesteście? Umierajcie wszyscy. Oj, skończyło się. Dobra, to chyba jednak nie był taki najlepszy pomysł tutaj zgarniać uwagę dosłownie wszystkich. No traf to. Byłch, co jest? Czemu jest taka mała skuteczność broni na tym zasięgu? To jest wręcz przesada. To tam jeszcze jest? No ile ty żyjesz? Ech. Macie to jakieś leczenie? Przydałoby mi się obecnie. O! No i dobrze.
Czuję się bardzo dobrze.
U, w ogóle to mało amunicji nam się teraz porobiło. E, dobra, tam przejdziemy, czy... Dobra, pójdźmy w tamtą stronę. O, możemy sobie pograć? Nie. Poszukiwanie wejścia ciąg dalszy.
Paranoidalny dupek, Frank. Co się stało? Nie rozumiem. Po co mi jakiś cholerny klaspas, żeby nie oberwać kulki w publicznym klubie na odległej wyspie zamieszkałej przez wyselekcjonowanych...
Hmm. Okej, ładnie.
Bezpieczeństwa i mojego spokoju przystaw dłoń do podajnika ochrony.
Serio? To nie zadziała.
Masz te swoje niedźwiedzie łapska, Colt. Żadnego oszukiwania.
Co? Czekaj, e, blokuje działanie. Aha. No super. Zwłaszcza, że tak mamy trochę mało amunicji obecnie. Są tu jacyś ludzie? Pewnie sobie poszuka amunicji, o no właśnie.
Nie bądź zachłanny, Colt.
Hmm. Zastanawiam się też, w jakim stopniu ten tłumik działa, że na przykład jeżeli tak strzelę, to nikt się nie skapnie. No ale wątpię, żeby to było aż tak, bardziej po prostu chodzi o odległość, z jakiej możemy się strzelać z innymi i nie przyjdą posiłki.
Więzienie. Nie życzę go najgorszej wojnie. Nawet mojemu menedżerowi. Więc oczywiście chciałem się stamtąd wypisać. Dla waszej informacji, odcięcie żył wymaga czasu. Niełatwo je połatać. A poderżnięcie sobie gardła nożem też nie jest proste.
Tam są ludzie. Co to jest?
Hej, chyba zabiłem nastrój. Mam tu dla was coś, co was rozweseli. Nie potrzebuję.
Oj. Ehm, schowaj się. Uff. Na szczęście w drugą stronę. Było blisko. Mam nadzieję, że nikogo tutaj więcej nie ma. No, zabij. A jak, gdzie jest ta jeszcze ostatnia kamera? Co jest? Skąd wy o mnie wiecie? Co wy... Fuck. Skąd oni się wszyscy wzięli? Chwila, co? Czekaj, co? Ale... Halo, dwie szanse? Co tu się dzieje?
Bychno, jedna śmierć z trzech dostępnych. O co tu chodzi? Halo? Nie czaję. Nie no, fajnie ta gra działa. Ale zaznaczam w to, to, to od razu będziemy wiedzieli, gdzie jest wejście. No dobra, lecimy znowu. I oni, nagle oni się po prostu zespili dosłownie w każdym miejscu. Tam jak mieliśmy ten obszar za nami zbadany, to... Cs. Ech. Jezus, skrypnij to już.
Jebać tę wyspę! Każdy tutaj chce mnie zabić!
Etap zrzędzenia, wcześniej tym razem.
W każdej sekundzie, każdego dnia!
Teraz zapytasz, czy to są zaświaty? Wieczna kara za twoje gówniane, samolubne życie.
Kurwa!
<laughs> Ja się śmieję i mówię, na pewno.
Co?
Ile ty żyjesz? Nie żyjesz. A teraz już idziemy prosto do wejścia, jak wiemy, gdzie jest. Okej. Oczywiście, że za daleko, jak żeby inaczej. Okej. Mamy dość tepnąć na drugą stronę? To jest chyba daleko dosyć. Bo stąd na pewno pewnie nie damy rady tego zhakować. No tak, słabo z tym zasięgiem. O! Oczywiście.
Osobiście powitać was w pierwszym dniu waszej nowej wieczności. Zostało nam niewiele godzin do wieczoru.
Ale zabijmy chociaż tego.
Wyjdźcie na zewnątrz i bawcie się
Kurczę, za daleko. No ale pewno się za ten samochód sam powinien dosięgnąć z tym hakowaniem. Tepnę się za ten samochód, no dobra. Na szczęście wieżyczka miała laga i dała mi się schować.
Hej, swingujące dzieciaki, nie przegapcie dzisiejszego pokazu fajerwerków.
Czemu nie mogę jej po prostu kazać już zabić tamtych?
Spodziewajcie się czegoś wyjątkowego. Ludzie często pytają mnie o incydent kartowy, więc nadszedł czas prawdy. Prosto ze źródła. Inne wersje to zwykłe próby oczernienia. Więc graliśmy w Grand Hotel, zamiast bezcześciła Franka. Dla własnego bezpieczeństwa i mojego spokoju wszystkim Ale moja siostra lubi przyjemny czas. Odparłem, że przyjemny czas to ja miałem zeszłej nocy z jego siostrą. Niech kombinuję. I na tym by się pewnie skończyło, gdybym pięć minut później nie znalazł w kiblu opitego Bibiego.
No tam raczej nie wejdę.
Więc znalazłem pieprzonego
Czyli chyba musimy iść tędy.
tuzina kulek w łeb.
No trudno.
Witaj, wrogowie. Pokaż te swoje niedźwiedzie łapska, Colt. Żadnego szpiła.
Amunicja, dobra, tutaj była.
Zachłanny Colt.
Tym razem nie potrzebujemy. I naprawdę na ostrożnie. No czemu on tu już z automatu idzie? Idź sobie. Czyli stąd przyszliście.
Trzymam pętlę z bolącymi plecami, ale głowa. Kto tego dotykał?
Ja nie.
Słyszysz to?
Nie, bo zaś tutaj wszyscy zlecą.
Wreszcie jakaś akcja!
Ech, czemu ta wieżyczka zaczęła strzelać? No i czemu nie mogę zrobić self-killa? Czemu zaraz zginę? Już? Na spokojnie. Możesz zginąć, dziękuję. Dobra, i swoją drogą teraz już widzę. Z jakiegoś powodu ta, nie wiem, to coś tam zamontowało, co blokuje nasze tabliczki, również blokuje naszą moc kolejnych szans. No więc nie fajnie. E, do widzenia. <laughs> Uff! Dosłownie na ostatnią sekundę, już było prawie wypełnione. O, nice. Nie pójdziesz tu? Zamknij te drzwi, proszę.
Jest jakieś tle tam czy nie? Ktoś tu chodzi. Chyba na górze. Tu jest czysto. Nie widzę żadnych ludzi.
Zupełnie jak... Gdzie to było?
Więzienie nie życzę go najgorszej łajzie. Nawet mojemu menedżerowi. Więc oczywiście chciałem się stamtąd wypisać. Dla waszej informacji, odcięcie szyb i łatwo je połapać.
Mam już dość amunicji.
Dobra, do Franka dalej.
Ze stołówki też nie jest proste.
Wyżej jest, dobra.
Mam tu dla was coś, co was rozweseli.
Sceptyczni mózgowcy.
Zupełnie jak... Gdzie to było?
Ktoś tam był.
Szybko, uf, dobra. Nadchodzimy, Frank. Ile tych wrogów i kamer tu jest?
Pracowałem nad tym kawałkiem w wolnej chwili. Opowiada o zerwanej przyjaźni, o człowieku, którego podziwiałem.
Mm, za blisko siebie.
Przykład. I od czasu do czasu kochałem. O rany, jakie rozczarowanie. Ten jest dla ciebie. Colt.
Choć są pijani. Hmm.
Wszystkim słodkim babkom powiedziałem tysiąc słodkich kłamstw. Całowanym chłopcom żegnaj, gdy rozstania nadszedł czas. Twoją dłoń złapałem, by w tańcu przeszłość co mija.
Aby się udało. Szybko. I szybko. Dobra. I czemu od razu każdy jest na żółto? Możecie, ile wy żyjecie?
Trzeci album. Przesłuchania rozkręciły się na dobre.
Zamykaj to. A leczenie.
Na szczęście nie porzuciła swojego złotego dziecka w jebanej potrzebie. O nie! Pojawił się
Dobra, ci chyba nie zamierzają przejść.
na jednej z basenowych imprez topless w Imperialu i mówi: chcę, abyś podzielił się swoją muzyką z przyszłością tej wyspy. A ja na to pieprzone występy dla dzieci. Zaśmiał się. Nie, nie.
Słyszałeś o programie Ilion? Panie i panowie, to niesamowita przyjemność być tu na tej cudownej, najpiękniejszej szokującej wyspie.
Mm, hmm, hmm, hmm.
Nie trzeba.
O! A tego to bardzo trzeba. No tutaj też błąd wcześniej nie zauważyłem.
Jedno zdanie. Byłem wtedy związany z zazdrosną kobietą.
Dobra, jeszcze raz.
Nie potrafiła zrozumieć, że w showbiznesie nie nawiązuje się równocześnie tylko jednej romantycznej relacji.
No, odwróć się.
Więc wrzeszczała na mnie z powodu gorącej kotki o imieniu Cass i jedno z jej wyzwisk naprawdę
Co jest? No skąd wy od razu wiecie, gdzie ja jestem? Na kontrolu chodzę.
zabawne, nie?
Co jest z tym nie tak?
Ja byłem robakiem, ale jej ciasto było gówniane. Wydało mi się to zabawne.
Dobra. Nikogo tu chyba nie ma.
Macie.
To to jest zapas leczenia i kamera.
Czuję się bardzo dobrze.
Się w stercie gówna, którym było moje życie.
No to Frank... E, nie otwieraj jeszcze. Hmm, jeden, dwa, co najmniej. Tam chyba trzeci jeszcze ktoś jest dalej. Mogę to zestrzelić? Niezbyt. Czemu ci wrogowie przez ściany... No, co to ma być? Jak? Co jest na tym poziomie nie tak z wykrywaniem? Jakiś dramat. Hmm. Zastanawiam się tam po prostu nie wbić z shotgunem. Ona jest hakowana czy nie? Okej, nie jest. Możemy ją sobie przynieść, pomoże mi. I tak prawdopodobnie. Możecie się nie otwierać drzwi. Co ty, czemu nam zmieniasz? Dobra, no to cześć. Masz otwarte drzwi, strzelaj! No co ty robisz? Strzelaj! Otwórz drzwi i strzelaj. Dobry duet tutaj tworzymy, wieżyczko. Ale ty strzelaj dalej, ja szybko się wyleczę. Ktoś jeszcze tutaj chce z nami walczyć?
Widocznie wy chcecie. Chodź, wieżyczko. Gdzie macie tutaj wejście? Tutaj? Co tam, Frank? Myślisz, że ci pomogą? Halo?
Ja zastanawiałem się, czy pojawisz się, aby mnie zabić.
Hmm.
Nie uwierzyłem Julianie, ale teraz, gdy zobaczyłem, jak daleko zaszedłeś...
Skąd wy? Ilu was tu? Fuck. Wieżyczki tam. Tam macie strzelać. Czemu do mnie? O, dzięki. Au. Ej, bo się niebezpiecznie robi. Zabić ich. Dobra, otworzyli. Czemu do mnie? Kto do mnie wali? Au. Zabić ich. O dobra, przynajmniej ten zginął. Już wszystkich pozabijaliście? Nie. Zabijcie go, bo zaraz <laughs> z mnie zabije. Dobra, już bezpiecznie, każdy zginął, kto miał zginąć. <gasps> Złote! Co to jest? Kto tam? Nikt. A, najpierw pozbieraj te rzeczy. Wchłoń tego. No w sumie tak, jeżeli on tutaj blokuje moc, to tabliczki raczej swojej nie będzie miał. Dobra, co to jest? Postrzeni wrogowie krwawi unoszą obrażenia rozłożone w czasie. Przeładowuj i strzelaj w tym samym czasie. No brzmi ciekawie, jakie typu to jest broń? Weźmy sobie to na chwilę, wymieńmy. Jak to wygląda strzelanie z tego? Okej. No to strzela, mam wrażenie, bardzo podobne do tego, co my mamy, więc... Nie wiem, czy by tego nie wymienić. Kurczę, chyba się na to skuszę. Dobra, przykro mi, żegnaj, ukochana bronio, ale mamy lepsze. A co tutaj miałeś swoją drogą?
Petarda z ciebie, wiesz?
W sumie to nic.
O, ta sceniczna osobowość, mogłabyś być piosenkarką.
O, mikrofon.
Nie znasz mnie. Ja? Ja jestem popierdolona, okej?
No powiem ci coś. Gdy pierwszy raz odpaliłem fajerwerki, całkiem spartoliłem sprawę z klapaczami. Utknęły zaciśnięte jak... jak... no jak coś zaciśniętego, no.
Dobra, co wychodzimy już stąd?
Matka nie mówiła ci, żebyś nie igrał z ogniem?
Rzecz w tym, że nie miałem o nich pojęcia i dalej nie mam. Colt je dla mnie ogarnął. On zawsze.
Okej. W sumie zaczynam się nie było wyjście, skoro już zabiliśmy Franka. Ej, możemy to zdjąć teraz? Ale tylko pytanie, czy stąd wyjdziemy?
Pewność siebie przychodzi z doświadczeniem.
No, teraz chyba te drzwi nie będą otwierały.
Jutrzejsza gorzała sama się.
O ile jest tutaj na jakieś inne wyjście, zobaczymy zaraz. Damy radę stąd wyjść wtedy. Masz tu jakieś ciekawe informacje? Tu chyba nie. Tu widocznie też nie. I ostatnie. Nic. No cóż. A teraz pytanie, czy stąd wyjdziemy. Bo tutaj nie widzę żadnego wyjścia przez okno czy coś. Jeszcze się drzwi będą przynajmniej otwierały? Nie. No dobra, to załóż.
Witaj w rockowym klubie Gaduły Franka. Pokaż te swoje niedźwiedzie łapska, Colt.
W sumie po co tutaj w ogóle było postawione?
Żadnego oszukiwania.
A no chyba, że ktoś po prostu w tym pomieszczeniu by już sobie tutaj zespeedrunował górę. No i tutaj by się z nimi wszystkimi nawalał już, oj, <laughs> uff, e, nawalał z tymi mocami. Fajny zasięg na ta kamera. Okej, spadamy stąd. Mogę? O, no to super. Było tak od razu mówić. Dobra, teraz daj mi to coś.
Wpadnij jeszcze, Colt. Jutrzejsza gorzała sama się nie...
Mam nadzieję, że już nie będę musiał i wszystko załatwimy w tej pętli.
Chroń to za cenę życia.
Co?
Czym jest życie w pętli czasu?
<coughs> O, co wy tam? Chwilę. O. <coughs> Czy ja was nie zabiłem? W każdym razie sobie przetestujemy naszą nową broń.
Co? Jesteś zgubiony!
Hmm. Nie. Jeszcze tutaj jesteście?
E, ruszam się!
No i też przetestujmy to, jaki był opis, czyli przeładuj. Okej. Chwila, to ma maksymalnie... Nie, okej, trzydzieści. To... E, czy wtedy strzała anuluje przeładowanie? Chyba tak. Dobra. Używamy. I wracamy. Dobrze idę? Tak, zawijam się stąd. No i dobrze. Legendarna broń. Koniecznie nasycamy od razu. Choć nie wiem, czy mamy wystarczająco na legendarną broń. Też tego trochę wpadło. E, dziewięć tysięcy tylko na nas stać na pewno. Nasyć tutaj. Dobra, nasyć. Skąd masz takie śmieci? Okej, skąd to mamy? Nie wiem. No i też pytanie, możemy to nosić? Mimo że tego nawet nie ponosiłem, a nie możemy na przykład mieć no, na, jeszcze jednocześnie tej naszej starej fioletowej broni. A pokaż w każdym razie, jakie tam medaliony wpadły nowe. Mm, tak. Nie ma jakiegoś wielkiego... No takie przeciętne dosyć. Tutaj mamy medaliony, nie wiem, coś sobie tam standardowego weźmy i okej. Okay. W każdym razie nowa broń jest. Kończyć już będziemy. Franka zabiliśmy. No to co, więc dziękuję za uwagę i nara.